Gdzie są te zajebiste buty?
Tam.
No, jesteśmy po kilkuset metrach i okazuje się, że za słabo zawiązane te buty.
Nie, trzeba je mocniej zawiązać, bo zjeżdża mi noga całkowicie do przodu. No on idzie tak mocno na śródstopie. On zjeżdża tak mocno na śródstopie ten, ten pa papeć, tak zmusza przynajmniej do biegania na śródstopie, że mi całkowicie wszystkie palce idą na przodostopie. Musiałem sobie go mocniej związać, żeby mi się troszkę mocniej trzymał nogi, bo, bo może być dziwnie podczas biegu.
Pogadamy sobie troszeczkę o bucikach. No dobra, już, już był unboxing, nie? Także już nie będziemy robić siary. To, to są te buciki. To są te buciki i będziemy je dzisiaj porównywać
Zrobiłem małe. O, research.
z tymi. Plan na dzisiaj jest taki, że będziemy biegać sobie tylko po asfalcie. Zrobimy sobie rozgrzewkę, wejdziemy sobie w jakiś tam szybsze, szybszy bieg, dosłownie przez chwilę, ściągniemy buty, założymy kolejne, znaczy założymy alfy, potem znowu wrócimy do waporów i będziemy w ten sposób sobie te buciki porównywać. No i ja będę to nagrywał.
My biegniemy po trzy czterdzieści pięć.
Chciałbym serdecznie jeszcze raz podziękować wszystkim, którzy no, złożyli, przyłożyli się do zbiórki.
Przyłożyli się do zbiórki.
Udało nam się zebrać dziewięć stów dzięki Wam. Sebuś dopłacił ze swoich resztę.
No, lekko mała dopłata była, ale mimo wszystko fajnie, że ten chociaż Patronite po części ruszył, że ruszyliśmy ze zbiórką i udało się ogarnąć buty.
To też, tak. Nie czuję się tego, nie?
Ale <laughs> już jest tak miękki. Mam wrażenie, jakbym biegł w poduszkach to takich, tego od materaca. Takie bieganie po lesie.
Dziękujemy Mikołajowi. Miał rękę na pulsie i ogarnął mój rozmiar.
Dzięki właśnie Mikołajowi, który, który w Niemczech nam te buciki załatwił, no mamy je, teraz będziemy dzisiaj testować.
Pierwsze wrażenie, jakie się nasuwa, to tak jakbym miał na asfalcie komfort biegania po lesie.
Mamy Vapory. Ten pierwszy model startowy, najszybszy, yy, już troszkę pobiegany. Miał parę startów ze sobą, parę treningów, ale nie jest jeszcze tak ta pianka mocno uklepana, więc jeszcze spokojnie można je bez problemu porównywać. Przede wszystkim mam w głowie w to, jak ten but się zachowuje, jak moja noga się zachowuje w tym bucie.
Sprężynowanie? Nie wiem. But raczej nie sprężynuje, ale <clears throat> jest mega komfort. Duży. Wymuszanie biegania do przodu. Jest inaczej.
U S dziewięć, mamy Vaporka, kładziemy go na wagę.
Też sznurek też.
To o, to już będzie ważyć, tutaj wiesz, tutaj jest każdy gram się liczy.
Jedziemy. sto dziewięćdziesiąt trzy prawy,
sto dziewięćdziesiąt trzy. Tyle samo powinno ważyć, aczkolwiek mógł się bieżnik zjechać. O, sto osiemdziesiąt dziewięć.
sto osiemdziesiąt dziewięć lewy. Tych startów trochę tam było. Tych szybkich treningów też.
No, na nich startowałem na pewno dwa razy na ulicy, w Vaporach.
Raz na bieżni, gdzie jeszcze można było, dwa razy na bieżni, gdzie jeszcze można było startować na bieżni.
Dwa razy na bieżni. I wjechało może pięć treningów w tych butach, więc tak naprawdę, nie wiem, trzysta kilometrów, nawet nie, dwieście kilometrów jest w tych butach.
Ok. Na asfalcie.
To nie jest dużo. Producent chyba zapewniał, że między czterysta a sześćset dopiero zaczyna się jakby uklepywanie tego buta i będzie dopiero widać różnicę, więc myślę, że jeszcze jakby z dwa trzy starty miał w tym bucie, zrobił jakieś treningi, to dopiero on się wtedy zacznie uklepywać.
Ok.
Ale co ciekawe, yy, zostaję na niskiej nodze. Czasami jest tak, że zaczynam z wysokiej nogi, czuję, że w każdym bucie biegnę na wysokiej nodze. Tu jest tak, jakbym był lekko właśnie na zbiegu, tak mentalnie, że muszę utrzymać niską nogę, żeby popracować na tym bucie.
I jedziemy.
dwieście dwanaście.
dwieście dwanaście lewy.
Podwijamy sznurówki. dwieście czternaście, trzynaście, no.
Wszystkie jakby odczucia cały czas się rodzą gdzieś tam w głowie. Kolejna rzecz, jaką bym przypisał tym butom, to jest brak korzystania z pięty.
Powiem, że jak idę nawet na przód, to idzie na duży palec, nie? No, jest kurde, dowalenie.
Może być tak, że podczas nagrania będzie widać, że jakby ten kontakt pięty z, z podłożem będzie. Ale ja mam wrażenie, że ja cały czas biegnę na palcach. W śródstopie palca, a z pięty w ogóle nie korzystam.
Idę tylko masą w dół, jest dowalenie, nawet się nie staram na duży palec. On i tak idzie w pronację.
Ta pięta jest tylko wspierana tą pianką z tyłu, a poza tym mam wrażenie, że tylko cały czas biegnę na, na śródstopie. Tylko korzystam z tego, co jest na przodzie, bo, bo to jest może ten bieżnik właśnie, że też jakby producenci przewidzieli znaczenie tego buta, że ma być tylko mocny na duży palec. No a jest bieganie na dużym palcu, czuję, że kurde, tylko na ten duży palec idę.
Nawet jak idziesz na zewnętrzną krawędź, chcesz, to on i tak wymusza. No to jest duże wcięcie na duży paluch. Jest tak dosyć duża głębia. Idę masą w dół, pach, idzie do środka, nie? Pach. Tym bardziej nawet na zewnętrzną nogę i cyk.
Zaraz stół się skuwarzy.
I jakoś to idzie do przodu.
Te teoretycznie e, wyznaczona jest granica na trzysta, czterysta, pięćset. Nie wiem, czy to jest prawda, na ile ja mam taką dobrą informację. No duża prewencja na kontuzję. To jest na pewno. Jakbym mógł, to bym chyba biegał w takim bucie codziennie każdy trening. I zawody, i... Bo to odciąża. Odciąża całe stawy, szczególnie przy takich przeciążeniach. No ludzie sobie nie zdają sprawy. Taki klasyczny schemat zawsze wychodził, że biegać na zawodach to trzeba w startówkach. Szybkie odcinki muszą być w startówkach, a startówka to... Wiem, jak wygląda startówka, nie? Tak jak ta lampa na mojej głowie. Może się szybko rozwalić. <laughs> Jest zawsze na cienkiej podeszwie. A tu mamy dobrą wagę i jest but startowy. Przede wszystkim mamy zachowaną prewencję. No nie rozwalamy sobie tak nóg. Wygląda, jakby nie miał się tak zbić, ale <clears throat> jak się go bierze do ręki, no to wydaje się ta pianka taka... Jak za te pieniądze powinien teoretycznie wytrzymać dłużej, ale mi się wydaje, że rzeczywiście jest to but pod maraton, który ma służyć na dwa trzy starty i koniec. Na przykład, nie wiem, takim profesjonalistom typu właśnie Eliud albo ta cała ekipa, która dostaje takiego papcia, która ma te buty wymieniane co dwa trzy starty. I tak to chyba teoretycznie ma wyglądać, że dostają buta świeżego, idą z nim na start, biegną i on po tym starcie jest do, do wymiany.
Hmm.
Kurczę, jest kosmiczna różnica. Związałem sobie mocniej ten but. No i teraz jest ok, nie zjeżdża mi tam naprzód.
To ten but był kosmiczny na samym początku, ze względu tutaj na ten tutaj jakiś róg.
No była spektakularna różnica pomiędzy tymi Zoomflyami, które mieliśmy wcześniej, jakieś inne buty, że to był, to był zdecydowany mega przeskok, jeżeli chodzi o buty startowe na samym początku.
Tak, tak. A ten to wydaje się już zupełnym jakimś tam kosmosem i odjazdem. Tutaj jest jakaś e, przestrzeń, można wsadzić tutaj sobie palec i on gdzieś tak, o tam, o, coś w tym stylu wychodzi.
No ten to odjechał. Ma jakieś swoje <laughs> dowalenie chociażby tych poduszek gazowych na samym śródstopiu.
Wychodzi palec na zewnątrz.
Jest widoczna ta płytka karbonowa.
Że im dłużej biegnę, tym czuję, że ten but jest bardziej dla mnie komfortowy.
No można sobie sprawdzić, czy jeżeli ten jakby model, model zgniecenia jest ciężki. Muszę się trochę wysilić, żeby go zgiąć. Ciekawe, jak to w biegu będzie oddawać.
Wejdźmy sobie na te trzy piętnaście, trzy dziesięć, trzy piętnaście, wejdź w kadencję i zobaczymy, czy bucik będzie oddawał. trzy dziesięć? Okej, tak sobie trzymamy.
Wchodzi, co?
dwa pięćdziesiąt pięć.
dwa pięćdziesiąt pięć, ładnie wchodzi.
Idzie. Przy tym, co robimy, wydaje mi się, że dużo, dużo pomocy, nie? Przy tym, co się uczymy, to tak jakby ktoś nam troszeczkę z głowy zaczął rozumieć nasze pomysły. Fajnie się wpasowuje w to, to co chcemy. Jest kadencja, kurczę, idzie prędkość.
E, Okej, słuchajcie, jeszcze w styczniu tego roku, jak byliśmy w Kenii, to mieliśmy możliwość przymierzenia Alphafly'ów, ale tych takich zbanowanych.
Oryginalnych, nie?
Tych oryginalnych, znaczy te też są oryginalne, tylko te są jakby dopuszczone do, do użytku.
Tych zbanowanych tam było mniejsze jakby. Jest pojedyncza płytka karbonowa. W tamtych oryginalnych była podwójna.
W tych oryginalnych tam było chyba więcej tego karbonu, tych płytek było więcej i grubość podeszwy na śródstop, pod śródstopiem była powyżej czterech centymetrów.
Karbonu i płytek, tak.
Nie udało nam się spotkać Eliuda, ale udało nam się spotkać jego buty, przynajmniej model Alpha. Tak to wygląda, zaraz sobie je założę, zobaczę, jak się w tym będzie chodzić i potem truchtać. cztery i dwie dziesiąte centymetra mamy buty, pamiętasz?
Czyli bucik zabroniony.
Bucik zabroniony zaraz.
Wkładki, poduszki powietrzne.
Ale to są te buty faktycznie, w których Eliud biegł? Które nam...
Tak, on miał takie białe alfy.
Tak?
Powiem ci, że tak nie da się go w ogóle zgiąć w pół.
Ale sztywne, co? Strasznie. A jeśli chodzi o ciężar? Ciężkie czy lekkie?
Nie, leciutko, leciutko.
Nie, mega lekki jest.
Lekkie. Pokaż, aż niemożliwe, co? Wow, one nic nie ważą.
No, bardzo, bardzo trudno je, bardzo trudno je zgiąć.
dwieście gram na pewno. Muszę...
No i te buty zostały zbanowane, ale my jeszcze mo- mieliśmy możliwość przetestowania tych butów. Pamiętam, Witen, żeśmy sobie na, na, na stacji benzynowej
I to przypadkiem. Idziemy sobie na obiad do Nancy.
pobiegali.
<laughs> Przychodzi jakiś ziomek Keniol.
Tak.
E, dostałem od Nike'a do testowania buty Alpha.
Ale on był testerem, on był, on był testerem Nike'a i te buty dostał, tylko że te buty były trochę dla nas za duże.
On był testerem, no.
To był rozmiar tam chyba czterdzieści pięć.
czterdzieści pięć.
Okej. I have to try it.
Good morning,
Najpierw ja sobie przymierzę, potem przymierzysz ten drugi. Są potwory, no.
O.
E, ale i tak, jak wskoczyliśmy, bo i ja założyłem te buty, Sebastian również potem założył, no to wrażenie było niesamowite i właśnie mieliśmy już możliwość porównania z Vaporami.
No jest podobnie. Tutaj jak jest, teraz założyłem sobie na nogę, to jest bardzo podobne wrażenie. Przede wszystkim to jest dopasowany, to jest też inaczej, jest zupełny komfort.
E,
Jacek założył te wielgaśne Nike Alphafly'e. Ło, ale go nosi! Same biegną?
Nosi, nosi.
Same biegną?
Same biegną, tak.
Ale są olbrzymie, kurcze.
To są za dużo, bo to jest jedenastka.
No. Ale są mega lekkie przy tym, nie?
Tak.
Ale podeszwa jest po prostu kosmiczna. I faktycznie wymuszają jakieś takie inne ułożenie, Jacek?
Sprzyjają wszystkiemu, co, co próbujemy wymusić w naszym biegu. Niech Seba założy.
Te wapory wydawały nam się wtedy, po przymierzeniu tamtych Alpha Flyów w Kenii, że no to zupełnie jakiś bambosz jest, nie? I ten Alphafly po prostu wywala nas w kosmos.
Okej, teraz Seba się kawałek przytruchta w tych bucikach i zobaczy, czy jest taka petarda faktycznie.
Mam na nogach papcie, których nikt w necie nie może znaleźć nawet zdjęć. A ja mam dzisiaj okazję nawet sobie w nich potruchtać.
Dobra, Seba, ładuj!
Dajesz!
Jest taki gigant, wam powiem.
Ładuj!
<laughs>
Dawaj tą saszetkę! Daj, bo, bo go...
A co, jest gigant?
No saszetkę wieśniak z lewo, dawaj, dawaj.
No.
Gigant. Jest gigant po prostu.
Idź, ładuj.
Patrzcie te papcie.
Idź, ładuj. Wow!
Ojej, ojej.
Można ładować na palu.
Co, co?
Jest inaczej niż, niż w Vaporfly'ach?
Daj spokój, nie no, jest, jest mega potwór.
Te, które mamy?
One się w ogóle nie zginają.
Nie, on od razu jest, czujesz, że schodzisz z dwa trzy centymetry w ziemię, ale to od razu jest gigant, tak ci oddaje.
Oddaję, nie?
I można bezpośrednio na duży palec.
No tak, tylko do tego potrzeba bardzo silnej nogi. Musi być też sztywna noga do tego.
Tak, musi być mocna noga. Jak masz mocne załadowanie, jest gigantyczna, gigantyczna różnica w wywaleniu w górę.
Ja sobie teraz założyłem te buciki, też sobie trochę pochodziłem już po mieszkaniu. Jest, jest mega, jest coś takiego porównywalnego rzeczywiście do tego, co, co, co czułem w tych butach, będąc w Kenii.
Jeszcze raz?
Jeszcze raz.
Dobra, masz saszetę.
Troszkę mu klapią, nie? Bo są za duże, o kilka rozmiarów.
To są za duże.
Ale widać, no. Ale jest takie to zmiażdżenie do środka stopy.
Także no, dużo sobie obiecujemy po tych paputkach.
No dobra, zakładamy tam te papcie i sprawdzamy e, waporki.
Jestem bardzo... Jestem ciekawy tej różnicy.
Jedziemy. No, przesiadka w drugie papcie. Jak wrażenia pierwsze?
Jadę z, z Forda do Fiata. <laughs>
Lubię taką cholewkę. To trzymanie stopy zupełnie inne jest niż w tym. Nie przegrzewa się tak noga, jest takie trzymanie skarpetowate. Lubię buty z taką skarpetą.
Żartuję. Nie, jest, jest różnica, jest różnica. Jest mega miękki, teraz wchodzę w ten, to czuję, że jest tej piany.
Czyli wapor jest twardy.
<clears throat> Tak, wapor jest twardy przy tym. Jest bardziej sztywny.
Nie wiem, jak to się w biegu sprawdzi. Będziemy to dopiero testować. Wszystko jeszcze przed nami. No, różni się. Zdecydowanie różni się od waporów. Jest to zupełnie inny but.
Wchodzimy w kadencję, wejdź na te trzy dziesięć, trzy pięć, dwa pięćdziesiąt pięć, tak, na lajciku.
Nie wiem, czy to nazwać to jakby sprężynowaniem, dynamiką.
Przytrzymaj na chwilkę.
Trudno to określić, ale rzeczywiście czuję, że jest niżej, nie? Ten idzie troszkę mocniej na przód, na palce. Ale jest ciekawy, nie? Jest trochę lżejszy. Od razu to czuję, nie? Też jakby się nasuwał. Tam było łatwiej. Z tego przechylenia się mocniej oddawał. I to zdecydowanie mocniej.
Czyli alfa mocniej oddają.
O!
Weź na chwilę na dwa trzydzieści.
Na dwa trzydzieści?
Tak. Dobra, jeszcze raz ściągamy papcie, zakładamy alfę, wejdziemy sobie w alfach na dwa trzydzieści, zobaczymy jak to będzie.
Mam je na nodze teraz, dłużej.
No.
<clears throat> Po przebiegnięciu jakiegoś odcinka już zapominam o, o tamtym. Ten się znowu staje fajny, nie? Czuję oddawanie i jest kolosalna różnica pomiędzy tamtym w biegu a tym. Ale jeden i drugi jest dobry. Kurczę, jest naprawdę dobry. <clears throat> Można zapomnieć o tym i ten rzeczywiście znowu zaczyna fajnie oddawać.
Czyli waporek nie idzie do śmieci.
Można się zgubić, nie? Nie, nie. To jest zupełnie inny but ten Alfa. E, jakbym miał się odważyć biec na piątkę czy coś, to chyba wybrałbym Vapora. Na jakiś szybszy. Chociażby też dlatego, że jest, e, że ma wagę mniejszą, ale dynamika jest taka sama. Bardzo dobrze oddaje. A ten dyszka i no maratończykom zazdroszczę <laughs> buta.
Alfa, alfa na dyszkę.
Jakbym miał biegać maraton, to kurde czterdzieści dwa kilometry klepać w tym, a w tym to wolałbym tego. Ale fajny bucik, kurczę, no z nim można by chyba wszystko już było robić. <laughs> Jest kurczę, znowu jest taki efekt wow się robi. <laughs>
A wysokościowo duża jest różnica?
Jest, jest. O, jeden i drugi jest dynamiczny. Wydaje mi się, że dużo się dzieje, jak się noga rozgrzeje. Ta skarpetowość się but robi bardziej elastyczny. On tak się nie rozciąga w biegu, jak ten. Jakby ruch tego buta razem z pianką, z całym wszystkim jest całościowy przez tą skarpetę. <clears throat> No bieżnik
Moim zdaniem zjedzie się szybko. Jest tylko z przodu na śródstopiu. Jest zupełnie inny niż... To jest zupełnie inny profil. Mi się wydaje, że ten jest mocniejszy.
Okej. Wchodzimy sobie teraz. Znowu zmieniliśmy buty na Alfy.
Z tyłu nie ma go w ogóle. To jest, jest coś pseudobieżnikowatego, ale wydaje mi się, że to jest praktycznie ten sam materiał co tej pianki.
O, teraz jest szybciej nawet niż dwa trzydzieści.
dwa piętnaście.
dwa piętnaście? No dobra, mamy możliwość w tej chwili porównania tak na szybciutko.
Od razu oddaję.
No różnica była bardzo duża, musiałem naprawdę depnąć mocniej.
Bardzo komfortowo. Kurde, ale oddaję, ale jest... Nie wiem, czy jest jakaś kumulacja energii w tym wszystkim. Ale nie ma takiego zmęczenia przy tym. No jest łatwiej utrzymać jakąś prędkość. Może to ma tak być, że wiesz, im bardziej dowalisz, tym ta energia z tego papcia ma oddać w jakimś stopniu. Nie wiem, czy to jest rzeczywiście na tyle prawdziwe. Trzeba było badania chyba zrobić. <laughs> No ale rzeczywiście, jak już mówimy o takich powierzchownych rzeczach, o których wszyscy mówią, czyli sprężynowanie, oddawanie energii, to są na pierwszy rzut oka gdzieś tam wewnętrznie, mentalnie jak biegniesz, to czujesz, że oddaje ci ten papeć. Giera odpoczywa, trochę tyłek piecze, bo jest bieg na niskiej nodze.
Przypomniało mi się, jak ty kiedyś ściągałeś podeszwy z butów. To no coś takiego było, że zostawiałeś tylko z przodu jakby bieżnik sam, że była e, gruba piana sama na przodzie, a jakby to pięta była najmniej istotnym elementem całego buta.
Ja w swoich artykułach piszę o Nike'u, który nazwałem Nike Betafly, czyli coś jeszcze jakby po, <laughs> powyżej Alfy. I tam właśnie myślałem o tym, żeby te buciki z czasem właśnie troszeczkę splanować, żeby zrobić taki, żeby zrobić ujemny drop po prostu albo zerowy.
Stuningować je.
I, i sprawdzić wtedy, jak ten but będą się, jak te buty będą się spisywały. Początkowo myślałem o tych, myślałem o tych, żeby te splanować, ale naprawdę się świetnie sprawują.
Dojedziemy czy coś, no. Tu jest w miarę okej.
I nie ma co, nie ma tutaj co grzebać.
Zobaczymy, co z tym będzie. Jakby tego dojedziemy, to będziemy mieć jakieś tam pole do popisu, co można by było jeszcze zrobić w nim, zmienić, żeby poprawić ruch w trakcie biegu. Albo co nam się coś nie podobało, albo co można jeszcze bardziej poprawić. Gdzie mi z tymi brudnymi butami?
Pobiegaliśmy, nawet ja pobiegałem sobie troszeczkę. Pobiegałem tam sobie. Potrychtałem sobie troszeczkę. To, co mi się podoba w tych papciach, to to, że rzeczywiście one symulują, jakbym biegał cały czas w lesie. Cały czas biegłem sobie po asfalcie, czułem się, jakbym biegł w lesie na mega fajnej, miękkiej ścieżce. Takie są moje odczucia. Sprężynowanie. Tutaj nie ma żadnego sprężynowania w tym papciu. Ja to tak odbieram.
Nie, buty, buty nie, buty nie sprężynują, też mam takie wrażenie.
Sprężynuje, sprężynuje noga i rzeczywiście na ścieżce leśnej jakoś jest tak fajnie, że lepiej. Ta noga się lepiej układa, chce się załadować.
Chcesz załadować, nie? W tym papciu też tak jest, się pojawia takie coś, że jak biegniesz, to kurde chcesz załadować i nie boisz się tych przeciążeń, że ten but przyjmie za ciebie te przeciążenie w trakcie biegu.
Tak. Tak. Natomiast podejrzewam, że w lesie, jakbyśmy wyskoczyli w tych bucikach do lasu, byłoby słabo, nie?
Nie, nie sprawdziłby się.
Mogłoby być niestabilnie.
Ciekawe, jak długo wytrzyma. <laughs> No, chciałbym biegać w nim przynajmniej na co dzień.
Ile zrobiliśmy? Ósemkę.
osiem kilometrów zrobiliśmy.
Zrobiliśmy ósemkę i Seba, Seba tutaj coś widzi na bieżniku, ja tam nic nie widzę.
Nie masz okularów. Nie, zużywa się bieżnik. Już po ośmiu kilometrach widać, że, że zaczyna się ścierać. Ale to, to bez znaczenia. Jest bucik, w którym bez problemu mógłbym trenować wszystko. I na rozbieganie, i, i na coś szybszego. Sprawdzi się w każdym, w każdej jednostce treningowej. No i bez problemu można w nim dowalać. Wszystko idzie na duży paluch. Cały czas mocne przeciążenie na śródstopiu. No jestem zmęczony. <laughs> Dzisiaj układ nerwowy dostał. Pobawiliśmy się dużo w kadencji. Dużo mnie Jacol dzisiaj pozmuszał na, na niskiej nodze. I czuję, że powoli zjeżdżam, ale no przetestowaliśmy chyba prawie na wszystkie możliwości tego buta. Brakuje tylko takiego testu.
Zrobimy sobie znowu jakiś koronatest.
Konkretnym <laughs> koronatest, konkretnym przeciążeniom na jakimś tam naprawdę dobrych prędkościach i przytrzymanie tych prędkości <clears throat> przez dłuższy czas.
Na trójeczkę.
Robiliśmy jakąś tam dwie przebieżki po dwa trzydzieści. Reszta tempa tego biegu dzisiaj zgrywała się w granicach od trzech zero do cztery zero. Taki przedział. Jest naprawdę bardzo spoko.
Bardzo dobrze. No, a poza tym e, przejmuję kanał Yacola, bo on nie zbiera subskrypcji. E, wywalam go, dlatego dajcie mi łapkę w górę, a nie mu.